Byście coś tak lokalnie, no ta walka z samochodami, że nie, tak? S16, ale coś może samego Ełku dotyczące jeszcze, jakieś sprawy, nie wiem, do załatwienia, do przyjrzenia się, do...
Tak, tutaj doktor wspomniał o doprowadzeniu do powstania w Ełku oddziału
Neurologii.
Mhm.
neurologicznego, tak? Jest to jeden...
No to, co jest istotne jeszcze, to chcielibyśmy
To są nasze wspólne punkty programowe, każdy z nas coś tam chciał na ten temat powiedzieć, tak?
stworzyć bazę lotniczego pogotowia ratunkowego w Ełku, tak?
Mhm.
Tak.
Dlatego, że wydaje nam się, że to jest najbardziej sensowne z punktu widzenia geograficznego, żeby ta baza właśnie była w Ełku, a nie w Suwałkach. Oczywiście nie, Suwałki to jest odrębne województwo, więc generalnie tam ta baza jak gdyby nie podlega pod jurysdykcję naszą. Natomiast my widzimy szereg problemów, które można by było rozwiązać przy pomocy lotniczego pogotowia ratunkowego. Także w tej kadencji, jeżeli uda się uzyskać mandat senatora, będę starał się o to, żeby ta baza lotniczego pogotowia ratunkowego powstała. Prowadziłem w tym kierunku wcześniej też rozmowy i działania. Mam nadzieję, że tym razem będzie to skuteczne.
Jeszcze ja bym tutaj chciał też dodać, no, ta polityka zdrowotna jest dla nas bardzo istotna i kolejnym takim naszym priorytetem będzie załatwienie sprawy całodobowej opieki dentystycznej, której
Mhm.
I okulistyczny.
brakuje w Ełku i okulistycznej. No, Ełczanie i nie tylko Ełczanie, bo to dotyczy oczywiście także innych większych, mniejszych miejscowości, muszą jeździć do Białegostoku lub do Olsztyna, by otrzymać pomoc w nagłych przypadkach właśnie w kwestiach dentystycznych, stomatologicznych, jak i okulistycznych. Więc tutaj na pewno będziemy tym się też zajmować właśnie dla Ełku i dla regionu, dla naszej okolicy. Czas najwyższy po prostu, żeby to się stało.
To jeszcze ja, jako mieszkanka podełckiej wsi, muszę stanąć murem za naszymi rolnikami, którzy na chwilę obecną są bardzo pokrzywdzeni napływem zboża i nie tylko zboża, bo i owoców zza wschodniej granicy.
Dziękuję.
No niestety jesteśmy pokrzywdzeni, rolnicy nie mają miejsca zbytu, ponieważ produkty napływające ze wschodu strasznie zaniżyły ceny i jakość. Polski rolnik ma niestety ten minus, że wszelkiego rodzaju procedury muszą być spełnione. Zboże czy też owoce zza wschodniej granicy takich procedur nie przechodzą. Mamy przykład zboża technicznego, który wpłynął do nas i się rozpłynął po całej Polsce. Nikt nie wie, gdzie jest, tak? Zmiany z technicznego na spożywcze, także myślę, że rolnicy no tutaj są naszym priorytetem też w tej chwili. Podam przykład: rolnik, który ma Sady, ma bardzo dużo owoców, nie może tego zbyć, ponieważ porzeczka czerwona, no mamy przykład, porzeczka czerwona 40 groszy kosztuje w skupie. Tak, kilogram porzeczki. To takiemu rolnikowi nawet się nie opłaca do skupu dawać, więc teraz właśnie modne jest prosto od rolnika do konsumenta, tak, że bez pośrednika. No pośrednicy to widzimy, co się dzieje w marketach, jakiej jakości jest pożywienie, jakiej jakości są owoce, warzywa, no i za tą słynną czerwoną porzeczką rolnik otrzyma 40 groszy za kilogram, a my kupimy 250 gram za 15 zł. Gdzie jest reszta tych pieniędzy? Gdzie ona znika, tak? No musimy postawić też na naszych polskich rolników, bo to jest podstawa żywnościowa, nasze bezpieczeństwo.